Nie będzie y, odcinka z Z Z O. Chciałabym wam coś oznajmić. Tak więc... Kurde, zapomniałam wątek. Ale trudno. Nie będę, mówiąc tak szczerze, nie będę już nagrywać aktualizacji. Tylko na przykład bugi, jak gdzie się dostać, no i tak ogólnie. To by było tak mniej więcej, o co chodzi. No i co mi zostało? Jestem strasznie, strasznie odcinkami, no i nie tylko dlatego, bo mam jeszcze problemy rodzinne, niektórzy wiedzą, różnie w pokoju itp. Ale cóż, co mi pozostało? Co mi pozostało? Teraz nie będę już nagrywać aktualizacji, jak uprzedzałam. No i co, co mi zostało? Ym, ym, za niedługo wybiję osiemnasty poziom, być może to nagram. Znaczy się moment, kiedy wybiję, żebyście wiedzieli. Ale poza tym to chyba nic i no i na tym chyba będę kończyła serię, bo znaczy się, ta seria miała być wersją próbną, żeby zobaczyć, jak się nagrywa, bo właściwie ta seria spowodowała, że zaczęłam nagrywać na YouTube i no i tak dalej. Jezu, ta gra się strasznie zacina. Trudno się dziwić, nie? No i... Jezu, nie umiem się wysłowić. No i... No i no, wiecie, o co chodzi. Mniej więcej. Ja sobie zrobię jeszcze zadanie codzienne, mniej więcej będę nawijać jeszcze. Może sobie narobię tych, tych świątecznych, ale pewnie tutaj nie zrobię, ale trudno. No i tak więc no. E, nagrywanie odcinka to była ta wersja próbna, no i no, co, co mi zostało? Ta wersja, a, ta wersja, no. I możliwe, że za rok em, w ogóle wznowię to, bo możliwe, zna-, że znajdę kogoś, z kim mogłabym, dojrzalszego, z kim mogłabym nagrywać, nie jakąś dziesięciolatkę. Em, no i ten tego. No i tak więc, no, to był tak jakby pierwszy raz serii, serii, odcinek informacyjny. I ostrze-, no i, no i z tego było na tyle. Może kiedyś mnie zobaczycie na Z Z O, ale no.
Cóż, trudno. No ja się pojawiam na Zezo właściwie codziennie praktycznie. Teraz jest... Teraz nawet jestem po szkole, nawet bardzo wcześnie, ale trudno, no. No i cóż, z tego zostało, że teraz będę z wami żegnała i... No i ta seria dobiega końca, aby nagrywać tylko e, jak się gdzieś dostać, bugi i tego typu rzeczy. No i cóż, ja się w takim razie e, żegnam. Sajo.